Śląski talar, tysiąc siedemset czternasty rok, Karol drugi Habsburg, Wrocław. Niezwykłej urody talar, wyraźnie widoczne detale, piękny blask, duża, ładna moneta, rant bez defektów i rewers, piękny dwugłowy orzeł, widoczne detale, nawet te niewielkie, wewnętrznych herbów i ciekawostka, cyfra cztery w dacie to przebitka z trójki, zrobiono czwórkę. Piękna i niezwykle ciekawa moneta.